Pytanie do Wardęgi, do tego tutaj Wardęgi. Czy przed Fame M M A dziewięć na live'ach mówiłeś, że masz gorączkę, katar i wszystkie inne rzeczy? Wtedy było zagrożenie pandemiczne i czy masz test na COVID
Bardziej chodzi o to, że jest
Na które słowo?
dziewiętnaście przed tą galą?
Dziękujemy wam, kochani, bardzo serdecznie. Na koniec jeszcze zrobimy jedną rzecz.
Bo jeżeli nie masz, to zrobiłeś zagrożenie pandemiczne, a za to jest prawie osiem lat więzienia, nie?
Kurde, nie wiedziałem, że jest taka różnica wzrostu między nimi.
Lubisz dramy? Przypierdala się o jakieś dziwne rzeczy. Mówiłem, że chuj z ciebie nie wiking. A co teraz test zrobisz, podrobisz?
Znaczy powiem wam tak, ta walka mnie interesuje coraz bardziej. Yy, ja poznałem Japczana teraz na konferencji, taki normalny człowiek się wydaje. Mogę się mylić, może słabo go znam, ale wydaje się taki normalny, ułożony, więc nie do końca wiem, czemu wszedł w walkę z Dukusem.
Tik tak, tik tak. <laughs> Tik tak, tik tak. Odpowiesz na to pytanie? Czy będziesz dalej udawał, że, że mnie tu nie ma?
No chyba na tym cage'u trochę, nie cage'u, przepraszam, jak to się nazywa?
Wardęga. Chyba że chcesz ze mną na solo wyskoczyć o watachę. Kasa ważniejsza?
Rundki. Na tych rundkach y, mógł trochę pożałować, jak zobaczył rzucanie stołem i tak dalej.
W ogóle ogol się. Bo chuj z ciebie nie wiking.
No ale...
Ale, ale...
Ale jakby rundki swoją, swój cel według mnie zrealizowały, bo napędziły bardziej na tą walkę, nie? Bo ja już widzę jakąś złą energię, jestem zainteresowany bardziej tą walką, więc wyszły chyba dobrze.
Tak? A twoja zła energia będzie? Do mnie? Że mówię prawdę? Ebe, ebe? W ogóle ebe, ebe dobre te robi.
Dziękuję panowie. I dziękujemy wam, drodzy widzowie.
Dobrze wasz w chuja robi.
Widzimy się w czwartek oraz na kolejnych wydarzeniach High League.
Nieźle. A ile, jaką mieli w ogóle oglądalność?
Nie czy źle? Dawaj, Dawid to zdoła, to zobaczysz, jaką będziesz miał oglądalność.
High. No, powiem tak, sześćdziesiąt osiem tysięcy, to my tutaj na live zrobiliśmy dziewięćset trzydzieści jeden do tej pory tysięcy odtworzeń.
No.
Ja nie wiedziałem, nie, jakby ja nie chciałem przeszkadzać, bo ja nie wiedziałem, że oni dzisiaj robią rundki, bo to może trochę wyglądać, że wiecie, że ja zrobiłem live'a, a teraz nie robiłem tydzień, a zrobiłem akurat wtedy, kiedy oni mają tego, transmisję.
A jakby teraz Wersow zrobiła sobie krzywdę na przykład jakąś, to to by był hejt zbiorowy z twojej strony?
No dobrze, a zobaczmy content ekipy. O, to mi się podoba, to jest fajne.
Tak jak na mnie zrobiliście po Fame M M A?
Ale, ale teraz...
Wersow przy Pateckim wychodzi bardzo dobrze. Jakoś tak widać, że czują flow, że się lubią i Wersow
Ale on pierdoli. Jak połamany, nie? To miałeś testy na COVID dziewiętnaście przed Fame M M
tutaj w odcinku wypada bardzo ładnie.
Miałeś kiedyś przypał z policją, strażą miejską, ochroną.
A dziewięć?
Tak, masz A D H D. Czy to jest potwierdzone, czy niepotwierdzone? Faktycznie masz to A D H D, czy nie?
To jest bardzo trudna kwestia. Czy to prawda, że twoim marzeniem było zostanie prawnikiem?
Tańcz! Tańcz! Tańcz, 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 Wardęga, tańcz, tańcz!
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w dzisiejszym odcinku jest ze mną Patec. I kontynuujemy serię Czy to prawda, że? Ale w nowym wydaniu. Do właśnie nowej serii zainspirowałam się programem Jamesa
Co sądzę o kanale True Beauty? Wypowiesz się kiedyś na jej temat, a po co?
Mam się wypowiadać na temat kanału kosmetycznego. Co mam powiedzieć, że dobre, mam ocenić, czy dobre podkłady, czy złe podkłady reklamuję, jak ja się na podkładach nie znam.
Cordana, czyli Spill Your Guts. Bardzo mi się to spodobało i stwierdziłam, że muszę nagrać polską wersję, przepytując właśnie domowników.
I będąc
No i widzicie, powiedziała, z czego y, inspiracja. Widzicie, ekipa niedługo będzie luks.
jednocześnie przepytywana.
Dokładnie, ponieważ nie tylko Patryk będzie Ci odpowiadał, a ja również będę odpowiadała na pytania.
A co cię skłoniło, żeby wystąpić na Fame?
Bardzo pytania
Kasa, nie, wardega?
Te pytania y, były ode mnie i również były naszych Instagramie.
W czasie pandemii poszedłeś, kurwa, i dostałeś wpierdol.
A jeżeli taki odcinek Wam się spodoba, to zostawiajcie łapki w górę, żeby było więcej takich odcinków. No i oczywiście subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem.
A o dzwoneczku to mam nadzieję, że każdy pamięta.
A zasady są bardzo proste, przed nami jedenaście potraw. Obrzydliwe, takie, które...
Nie wszystkie, ale niektóre na pewno się, y, nie mogę powiedzieć, ale na pewno niektóre kojarzą się z tym, że wiele ludzi ich nie lubi, tak?
Co jest dla Ciebie nieobrzydliwe? Kto wygra, ten zadaje pytanie, tak?
Dobra, trzy, cztery.
Zadając pytanie, wybierasz mi dowolne jedzenie, które ja w tym momencie muszę zjeść, jeżeli nie będę chciała odpowiedzieć na to pytanie. I jeszcze jeden haczyk jest, ponieważ mamy już przygotowane pytania. Ja wiem dobrze, jakie mam dla Ciebie przygotowane pytanka i Ty wiesz dobrze, jakie Ty przygotowałeś dla mnie. Ale teraz tasujemy je.
Wardęga, dawaj spotkamy się, wywiad zrobisz z ozdóbką.
Wiedziałem, że na dole jest dobre, kurde, zobacz.
Tasujemy je i teraz, no możesz tak postawić.
Będziesz miał fame.
O.
Tak, są potasowane.
Uwierz mi, że ja taki ci wywiad
Podglądamy.
Są psiknął, ale to jest pierwsze pytanie, później już tak nie będzie.
dam, że będziesz miał fame. Zapytam o Wojtka Gole.
Weronika, czy to prawda, że podobały ci
No takie tam te odcinki. Mnie to boli, że oni tutaj nie dają tych sygnatur czasowych, wtedy by się fajnie oglądało.
Boli cię?
No dobrze, moi drodzy, w związku z tym, że na live jest mało osób, bo już mamy tylko czterdzieści dwa tysiące, to już jest żal w ogóle otwierać ryj, już żal szczępić ryja.
Ale jest ozdóbka, wystarczy. Wypierdolaj, wypierdolaj.
Jest pierwsza godzina, a tylko czterdzieści dwa tysiące osób siedzi na live. Jestem kurwa zażenowany taką frekwencją, jest mi przykro wręcz. I y, czas kończyć, no. Wydaje mi się, że czas kończyć. Y, ja teraz mam treningi, więc ja muszę się wyspać. Y, więc no, szanowni państwo. A, na koniec y, humorystycznym akcentem ucieka z kraju Wersow.
Wypierdalaj. Hejt, tak? Będziesz dalej kręcił?
Trzy, cztery. Trzy, cztery. No i ma to! Kupiłem swojemu fanowi koszulkę, proszę. Elka. Będzie dobra?
Nie, to inaczej. Gdzie to? O, nie. Tutaj, o, to.
Wersow z kraju spierdala, wardęga łapią.
O, dobry człowiek.
Ciekawe, jak ty będziesz spierdalał z kraju.
E, dobra, kończymy, nie?
I będzie cię ozdoba łapał.
Bo fajnie, miło mi się z wami się... No jest, kurczę, dużo osób, aż żal kończyć live'a, żal kończyć live'a, no. Kochani, jak będzie teraz donate dziesięć tysięcy, to streamujemy jeszcze godzinę.
Żal.
Tak? A przyznasz się, czy miałeś testy na COVID dziewiętnaście, czy dalej będziesz udawał debila?
<laughs> Jaki troll, ja pierdolę. Dobra, jeszcze obejrzymy jeden film jakiś. Coś chciałem obejrzeć takiego ciekawego. Wiem, że mi wpadło, ale już nie pamiętam chyba co.
Ozdobę wpisz. Jak wpiszesz ozdoba Dawid albo Ewa Ozdoba, to się zesrasz.
Rewo nic nie dodał. O, Abstra. O co tu chodzi?
Cześć, tutaj Rewo, szef internetowej grupy dochodzeniowej, czyli detektyw Rewo A K A Skinny Wardęga. W szkole siedziałem w pierwszej ławce, zwrot do kamery, i się opłaciło. Mam takie I Q, że mogłem budować rakiety, a toczę internetowe spory z ludźmi, co ledwo wiążą swoje buty.
O, powiem wam pewien pomysł. Bo y, jakiś czas temu gadałem z Boxdelem i mieliśmy te aferki robić y, razem, nie?
O, ja wam zrobię aferkę.
Ten kanał.
Zapytaj o laskę z Fame House'u.
Czy tam jakiś nowy mieliśmy stworzyć, no ale oni jednak tam chyba zostają w tym. Y, w, gdzie oni tam zostają? Na Śląsku gdzieś. Taką podjęli chyba decyzję. Trudno. Więc ja sobie myślę, bo ja sobie chciałem stworzyć taki kanał informacyjny, bo ja mam kanał komentarii, ale fajnie by było mieć też kanał informacyjny.
Tik tak, tik tak, tik tak. Może zrób kanał hejtowy.
Czyli raz na dwa dni jakiś odcinek informacyjny odnośnie danych afer. I na, bo Rewo ostatnio miał live'a i widzę, że ten gość, on też na żywo w miarę racjonalnie gada i potrafi się wypowiedzieć. Bo wiecie, czasem może być tak, że ktoś ma przygotowany scenariusz, a na żywo na przykład ni be, ni me, ale Rewo widać jest ogarniętym typem.
Dawaj. Sześć pytań od ozdoby.
I na przykład jeśli ja bym stworzył taki kanał informacyjny z Rewo, takie coś jak ma Konopski, jak aferki i właśnie to rozbudował. Bo ja wiecie, szukam czegoś nowego. Miałem to robić z Boxdelem, ale to się chyba nie uda nam razem, bo jednak mamy zbyt duże odległości od siebie.
Tik tak, tik tak. Z ozdobą zrób.
To co wy myślicie o tym?
Z ozdobą.
Czy to by był fajny, jakbyśmy z Rewo robili taki kanał razem informacyjny, czy nie fajne? Przestańcie mi pisać, że dwa i pół tysiąca oplute, przecież czytałem o tym, po prostu jesteście na, za późno. Yy, I macie z opóźnieniem, a czytałem te dwa i pół tysiąca i to chyba kilka razy czytałem. Więc nie wiem, czemu tak mówicie. Nie oplułem. Widzę, że jesteście na tak. No to git.
Z ozdobą.
Możesz próbować coś przede mną ukryć, obrót do kamery, porę wodzenia. W nosie psa znajduje się średnio dwieście dwadzieścia milionów receptorów zapachu, w moim o cztery więcej. Puszczam muzykę, jakbym dochodził, kto zamordował Kennedy'ego, a pierdolę coś o sowach. Ale najpierw, jeśli szukacie sprawdzonych rabatów, to polecam wtyczkę wtyczka i produkty do koszyczka, a dla Rewoszmal, zapewne część z was zauważyła, że noszę czarną bluzę, ale co noszę na dole, czy w ogóle noszę, może kalosze, może pończosze, brzmi jak mieszanka księgowego z francuskim raperem rapierem. Weszę, knuję, kombinuję. Moim obowiązkiem jest dokładnie przyglądać się dowodom.
I to ja jestem pierdolnięty? Celebryty.
Najdłużej patrzyłem na ten z Natsu.
Polskie celebryty.
Oczywiście z przyczyn detektywi, detendy, detety, kurwa z powodu dochodzenia, leny.
Śmieszne? To otwórz szafę.